Look.
I am your father.
No!
Zadzwonił telefon i nagle wszystko wybucha i ogniem zieje.
Halo, słucham. I właśnie dzisiaj o tym małym urządzonku porozmawiamy, a dokładnie jest to golarka do ubrań od Xiaomi. Zainspirowana profilem na Instagramie Szafa Sztywniary zakupiłam oto taki malutki przedmiot. Kosztował mnie niecałe pięćdziesiąt złotych i zakupiłam go na AliExpress. Link oczywiście jak zawsze znajdziecie w opisie. Chciałam powiedzieć Wam kilka słów o tym właśnie produkcie, który trzeba powiedzieć, że zmienił trochę moje podejście do swetrów z lumpeksów, do czapek używanych i do wszystkich innych rzeczy, które po prostu się niesamowicie kudłaczą. Są to również na przykład bluzy, które są mocno już też skundlone. Po prostu takich rzeczy na lumpeksach nie kupowałam, no bo jechanie maszynką albo tymi starymi golarkami, które pamiętam z dzieciństwa, to po prostu byłaby jakaś masakra. Bo chyba każdy pamięta takie golarki z dzieciństwa, gdzie mamy stosowały na baterię, że zrobiło się trzy ruchy i one już tak i wymiękały. Więc to w ogóle nie zdawało żadnego egzaminu, to w ogóle nie miało prawa w ogóle być jakimś rzeczą do kupienia, bo to był brud, smród i ubóstwo, tragedia. Tego po prostu się nie kupuje. Ale właśnie na profilu Szafa Sztywniary nasłuchałam się wiele, wiele, wiele o tym, że golarki teraz są zupełnie inne, że są przede wszystkim większe, mają dużo większą moc i że są na przykład na kabel, więc nie ma problemu z baterią, która... Ale na przykład mnie kabel nie do końca przekonywał, bo trzeba być zawsze tam, gdzie jest kontakt, jak to bywa z rzeczami na kabel. Ale zobaczyłam coś, co dziewczyny za to zaczęły polecać na forach z AliExpress. To jest golarka właśnie od Xiaomi. Ta golarka jest ładowana na U S B i rzeczywiście jest troszkę głośna. Spoiler, ja jestem nią zachwycona. Zamówiłam ją do paczkomatu, była w niecałe trzy tygodnie u mnie, więc całkiem dobrze jak z AliExpress. Tylko przyszła jeszcze zimna, zmrożona, z paczkomatu wyjęta i postanowiłam się nią pobawić. Stwierdziłam, no pewnie bateria wytrzyma jakieś pół godziny, no bo to wiadomo, nie naładowane do końca i tak dalej, i tak dalej. Jak zaczęłam, to skończyłam dwie godziny później i prawie całą kanapę przejechałam. I chciałam powiedzieć, że po prostu przy dwóch kotach, które tą kanapę naprawdę, naprawdę jej nie oszczędzają, to jest coś niesamowitego. Wszystkie kuleczki, zadrapania, niteczki, wszystko usunięte. Nie ma tego. Oczywiście, wiadomo, niteczki, które są powyciągane przez koty, lepiej chować się, ale była to już taka sytuacja, że było ich aż tyle, że raczej nie było opcji tego schować nawet. Ogółem moja kanapa przez dwa koty nie wygląda jakoś ekstra, dlatego nie pokażę jej Wam całej, ale pokażę element. Dla mnie po prostu było to takie zaskoczenie, bo myślałam, że troszkę kupuję sobie kolejną jakąś nie do końca potrzebną rzecz z AliExpress, ale to jest po prostu coś niesamowitego. Dziewczyny, jeżeli szukacie i nie możecie się zdecydować, to rzeczywiście to jest super. Ale żeby nie być gołosłownym, to oczywiście pokazóweczka z kanapą.
Cika zainteresowana. Chyba że włączę. Uwaga, trzy, cztery. I kota nie ma. I dobra. Mam nadzieję, że widać to wszystko. Aż słychać, jak obcina. I myślę, że już widać różnicę. Tutaj jeszcze jest troszkę kuleczek, ale już mniej. No a tutaj jest cała kanapa właśnie w kuleczkach. Nie ma. Są.
No i jak widzicie, naprawdę robi robotę. Tutaj z drugiej strony przygotowałam sobie czapkę Pan tu nie stał, zakupioną na Vinted. Kosztowała mnie dziesięć złotych, bo rzeczywiście jest zakundlona, ale stwierdziłam, a zaryzykuję, orety, orety. Pan tu nie stał, w ogóle ostatnio jestem zakochana trochę w tej marce. Odkryłam ją trochę na nowo na Vinted, bo jest tam sporo tego, a <laughs> balanga też robi robotę. Ale zobaczcie, ona jest troszeczkę skundlona, mam nadzieję, że będzie widać. Ma dużo takich kuleczek, takich już, to nie są może jeszcze kuleczki też, ale takie nitki, które, takie pasma, które wychodzą z tej czapki. No i co? Włączamy sobie, nawet na ręce i widzimy wszystkie niteczki, wszystkie jakieś zaciągnięcia znikają. Można raz przetrzeć, żeby te włoski znów się uniosły. No i chyba wystarczy. No i zobaczcie, tutaj jest gładziutka. Może nie jest jak nowa, no bo wiadomo, jest to czapka używana, ale zobaczcie, jaka jest różnica. Tutaj pełno kuleczek i tych takich pozaciąganych niteczek, włókien. Tutaj gładziutko, nie ma nic. To jest po prostu sztosik, odratujecie wszystkie szaliki, czapki, swetry. Jeżeli o swetrach rozmawiamy, kupiłam specjalnie dla Was na lumpie sweter, który jest strasznie, strasznie zakundlony. Pokażę Wam go z bliska, żeby było lepiej widać. Cały dół zakundlony, cała ta tutaj kieszeń, plecy też całe w kuleczkach i tak dalej. Mamy jeszcze raz, żeby było widać. I jedziemy.
Tylko tu, gdzie jest ręka i cyk. Proszę, zobaczcie, jaka jest różnica. Tutaj pełno kudłów, a tutaj mamy gładziutki sweterek. Myślę, że jak przejadę cały, to będzie zupełnie, zupełnie inny ciuch i myślę, że będę go nawet nosić, a jak nie, to sprzedam na VINTED. Minusy, jeżeli możemy o tym powiedzieć. Jest dosyć głośne, więc jeżeli cały czas przez te dwie godziny się to słyszy, no to jest to już takie wchodzące w głowę, że słychać to bzz, później cały czas. Nawet teraz jak włączyłam i tak przy głowie robiłam, to słyszę to bzyczenie cały czas, bo jest to takie bzyczenie trochę jak, jak os, jak pszczół, jak robali. No tak. Drugi minus jest tego taki, że boją się tego koty. Jest to rzeczywiście z, chyba odgłos przypominający trochę golarkę do sierści, a jak zapewne wiecie, trzeba zgolić pewne partie ciała u kotów, żeby podciąć jedno czy dwie rzeczy i u kota, i u kotki. Więc może to się im z tym kojarzy, więc uciekają, gdzie pieprz rośnie, gdy tylko to włączę, choć muszę przyznać, że Chica gdzieś tu przed chwilą się kręciła. Ona na początku bardzo uciekała, a teraz jest bardziej zainteresowana, że co to się dzieje i tak dalej, i tak dalej. Trzecia rzecz, którą mogę dać jako minus, to jest pojemniczek. Pojemniczek jest stosunkowo mały. Zajmuje, o, jak moja dłoń wygląda, jest taki malutki i ma szerokości może z półtora centymetra. Myślę, że jakbym przejechała połowę tej kieszeni, to już bym musiała go opróżnić. Rozumiem to, że on jest taki mały, no bo rzeczywiście ona już jest duża, jest taka, że się mieści w ręce. Jakby była większa, to na przykład mi by było już trudno ją złapać. Jakby był ten pojemnik większy, to ona też by musiała być większa. No więc już by się tak łatwo nie trzymała, więc trochę się czepiam, prawda? Ale rzeczywiście, jeżeli bym miała wskazać minusy, to byłby jeden z nich. Nie wiem, jak wygląda sytuacja innych golarek, może jest trochę większy ten pojemnik, może mniejszy jeszcze, nie wiem, ale ja polecam i cenię oczywiście sobie to, tak jak powiedziałam, że nie ma kabla. Ponad dwie godziny daje radę i dalej daje radę bez zwalniania, zmulania i tak dalej. I po prostu robi to, do czego została stworzona, czyli po prostu usuwa kłaki. Po prostu to jest coś, co zmieniło moje podejście. Szafa sztywniary. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. A Wy macie golarkę, golicie rzeczy, dajcie znać w komentarzach, jak Wy uważacie, czy ratowanie ciuchów właśnie taką golarką ma sens. Dla mnie ma, ale posłucham chętnie i Waszych opinii. Teraz się żegnam, do usłyszenia, wąska, pa!